Cześć kochani, witam Was w nowym daily vlogu. Plan jest oczywiście taki, że dzisiaj tego vloga zaczynam i dzisiaj go też kończę. Bardziej będzie to vlog pogadankowy, ponieważ jest kilka rzeczy, które mnie bardzo denerwują, bardzo mi przeszkadzają, o których chciałam z Wami tutaj porozmawiać, tudzież porozmawiać, no po prostu powiedzieć swoje zdanie na ten temat. Jak widzicie, jestem ogarnięta, właśnie byłam z Milanem jeszcze na zewnątrz i najpierw muszę tradycyjnie skoczyć na zakupy, bo potrzebuję mrożonych warzyw. E, dokładnie tak. Ryż jeszcze mam, mam. Więc, e, no i muszę wskoczyć albo do D M-u, albo do, do Rossmanna, ale że już będę w drodze, to prawdopodobnie wdepnę do D M-u, bo chcę się wybrać do e, Sachsenallee. E, bo mój puder się skończył, mam co prawda inne pudry, ale e, mimo wszystko chcę mieć swojego ulubieńca z Essence. Mm, i potrzebuję jeszcze jedną rzecz. Jest mi strasznie, strasznie gorąco, a mamy na zewnątrz chyba dzisiaj tylko dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy stopnie. I niby wiaterek jest, a i tak jest, jest dosyć ciepło. E, jutro mam na piętnastą termin e, w mieście, do którego chcę się przeprowadzić właśnie na oglądnięcie dwóch mieszkań. Były trzy, ale jedno już zostało y, wynajęte, dlatego zostały mi jeszcze tylko dwa. E, z tym, że ja podejrzewam, że na jedno już z góry teraz e, wiem, że się skuszę, bo zależy mi o, na tym, żeby i kuchnia, i pokój, i łazienka, wszystko było osobno, czyli trzy osobne pomieszczenia e, i właśnie w jednym z tych mieszkań tak jest. I to mieszkanie jest też na parterze, a drugie mieszkanie jest bodajże na drugim piętrze, jeżeli się nie mylę, no ale tam niestety jest pokój z kuchnią i to powiem Wam, że no średnio, ja nie chcę, nie chcę mieć po prostu pokoju z kuchnią. Ehm, no, dokładnie tak. Dobra, lecę teraz na te zakupy eee, i co? Odezwę się do Was, jak wrócę, bo po drodze nie będę niczego nagrywać, chcę tylko szybko w tom i z powrotem obrócić. E, jeszcze karmy dla Milana ewentualnie wziąć, chociaż mam jeszcze jeden worek mały, ale no ale jak już jestem raz przy Fressnapfie, to dlaczego by nie? Więc zanim się tu rozpłynę, do zobaczenia później. Jestem w domu, w sumie to już jestem od jakiegoś czasu. Eee, jeszcze zastanawiałam się, czy nagrać Wam jeszcze dzisiaj jeszcze jeden filmik, a nawet dwa, ale zrezygnowałam. Pokażę Wam, co kupiłam. Słuchajcie, w Douglasie byłam po nowy pędzel z e, Zoeva.
E, to jest sto dwadzieścia siedem e, Lux Sheer Cheek. E, wzięłam sobie taki, nie wiem co to za kolor można powiedzieć, taki jasny róż. No ja miałam taki z całkowicie różową rączką, ale on, mam jeden czarny, ten różowy miałam, no ale ten różowy niestety już mi po prostu po kilku latach, ojejku, nie wiem ile ja już go miałam, z pięć lat, sześć lat. W każdym bądź razie, no już mi włosie zaczęło wypadać, więc go e, wyrzuciłam, a tutaj kupiłam sobie nowy i dostałam też e, próbkę, czekajcie, co mi tutaj dziewczyna dała. E, krem, krem do twarzy i chyba jakieś serum, czy krem pod oczy i serum, nie wiem, muszę, muszę się wczytać, co to tutaj jest. Mm, przy okazji też wzięłam sobie tutaj gazetkę, tu jest kupon na piętnaście procent. U, na piętnaście procent na zakupy. Jest też online, więc całkiem możliwe, że siądę i jeszcze coś zamówię. Wiecie co, byłam w T K Maxie, nie kupiłam nic, ale widziałam te paletki Becca i Chloe. Jedna była Chlo- Chloe, a druga Malika, chyba jakoś tak, coś, coś w ten deseń. Były po trzydzieści euro i powiem wam, że przez moment miałam ją w dłoniach, ale potem ją odłożyłam, bo stwierdziłam, że nie ma sensu. Ja mam dużo produktów, e, więc no nie będę kupować. I zdziwiło mnie to, że było bardzo dużo tych paletek, no bo tam jest bronzer, róż i rozświetlacz. E, I zdziwiło mnie to, że tam było bardzo dużo tych paletek, bo normalnie na takie rzeczy to się wszyscy rzucają. E, ale ja jestem niemalże pewna, że online gdzieś ją widziałam e, tą edycję i chyba nawet taniej ją widziałam, więc no nie wiem. Kupiłam w D M-ie wielkie opakowanie chusteczek. E, kupiłam po raz kolejny ten spray z Essence. Słuchajcie, on jest rewelacyjny. Mój pierwszy już jest niemalże wykończony, a ja dzisiaj chcę zmyć te paznokcie i będę chciała znowu y, użyć lakieru do paznokci. Czekajcie, gdzie ja to mam. Y, znowu sobie nałożyć ten z Essence, bo teraz to mam na paznokciach y, od czwartku, to już prawie tydzień, słuchajcie, mam na paznokciach y, taki piaskowy z Z Kiko. Zaraz będę chciała znowu ten sobie nałożyć. E, więc no to jest super, bo naprawdę szybko wysychają dzięki niemu paznokcie. Czy ten lakier, nie paznokcie. E, bardzo dużo się nasłuchałam o tej kostce szamponowej z Alverde o zapachu kokosa. E, więc stwierdziłam, że się na to skuszę. sześćdziesiąt gram. Cena to jest coś cztery dziewięćdziesiąt pięć, czyli że niecałe pięć euro. Tak wygląda. Ładnie pachnie. Tak wygląda ten szampon. On jest w kartonowym opakowaniu, słuchajcie, i, i nie ma tutaj więcej nic. Na pewno się za niego zabiorę za testowanie. I Balea wypuściła jakąś tam nową serię limitowaną bodajże. Nie wiem, nie jest napisane nigdzie, że jest limitowana. No ale się skusiłam. I to jest Balea Professional Glowing Moment um, szampon z olejkiem Marula dla zniszczonych włosów. Tu jest pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Była też maska do włosów, było też serum na końcówki, natomiast ja serum nie brałam ani maski, bo na razie nie potrzebuję. No i wzięłam do tego w zestawie też odżywkę o pojemności dwieście mililitrów. No i na sam koniec, słuchajcie, jakaś nowa wersja weszła lip linerów, i więc wzięłam sobie taki o z Essence, to jest numer zero jeden Because Do. No nie wiem, zobaczymy. No i takie były moje zakupy, więc tak naprawdę nie kupiłam zbyt wiele, um, ale też nie było takiej potrzeby, żeby coś jeszcze kupować. Eee, no, słuchajcie, robię sobie teraz e, jedzenie i jak zjem, to do Was wrócę, jeszcze Wam pokażę, co będę jadła. Eee, I potem do Was właśnie wrócę, żebyśmy sobie mogli porozmawiać. Słuchajcie, włosy mi zaczęły odrastać, bo one były dotąd, więc mniej więcej tyle włosów mi odrosło w przeciągu tam, nie wiem, dwóch, dwóch i pół miesiąca. I drażni mnie to, bo mam cały czas bad hair day. Po prostu włosy układają się nie tak, jak ja bym chciała. O, widzicie? Ale z drugiej strony będę mogła je teraz częściej e, sobie na lokówkę kręcić, albo i nawet na prostownicę, więc e, to może też coś dobrego. Dokładnie tak. Wpadło mi ostatnio w ogóle trochę nowej kolorówki, ale to może pokażę Wam Przy okazji innego filmiku. Teraz idę zobaczyć, żeby mi się jedzenie nie przykopciło. Jedzonko jest zrobione. Ja mam tutaj łososia, ryż i trochę warzyw i przypraw. Także póki jest to jeszcze bardzo gorące, zabieram się za jedzenie i zaraz widzimy się z powrotem. Wiecie co, zmyłam makijaż i nałożyłam sobie maseczkę jeszcze na twarz, jakąś tam z Be Beauty. I no i tak jak obiecałam, przyszłam do Was. Jak będziecie jakieś śmiechy słyszeć, no to wiadomo, jest piękna pogoda, mam otwarte okno, bywa. Eee, od czego by tu zacząć? Słuchajcie, pod ostatnim vlogiem jedna z Was, która myśli, że pozjadała wszystkie rozumy tego świata, em, chciała mi wmówić, że powiedziałam, że nie mam kasy na czynsz. Słuchajcie, po pierwsze, ja nigdy w życiu nie powiedziałam, że nie mam kasy na czynsz, czy nie będę miała na czynsz. Ja nie muszę się nikomu spowiadać, ale powiem wam tak, jak wygląda. Mi czynsz zostaje ściągnięty pierwszego każdego miesiąca, chyba że jest to sobota, niedziela, to dopiero wtedy w poniedziałek, czyli drugiego, trzeciego, coś w ten deseń. I ja tego nie odczuwam. Pieniądze na czynsz zawsze mam. Zawsze, bo czynsz i podstawowe rachunki to jest tak zwane, jak tutaj w Niemczech się mówi, A i O. Czyli po prostu muszą być zapłacone. Denerwuje mnie to, że wiele z Was bierze na wagę złota każdo, każde słowo, które ja mówię. Mówiąc, że nie będę miała na życie, chodziło mi o to, że nie będę miała, e, powiedzmy, dodatkowych pieniędzy, żeby, wiecie, wyjść gdzieś ze znajomymi i tak dalej, i tak dalej, gdzieś tam, nie wiem, pójść coś zjeść i w ogóle. I nie uważam, że ktokolwiek ma prawo e, mi mówić, co mi wolno, a czego nie wolno. Słuchajcie, nikt nie daje mi pieniędzy. Pojawił się później komentarz, e, że skoro jestem na chorobowym, to że mam w domu siedzieć i odpoczywać, a nie myśleć o wyjazdach. Kolejny raz powtórzę. Nikt nie ma prawa mi mówić, co mi wolno, a czego nie. Ja wyjechałam ze znajomymi, po pierwsze, ja za ten wyjazd nie musiałam płacić, bo zostałam zaproszona. Jedynie co, to musiałam jedzenie dla siebie, e, że tak powiem, opłacić, czyli po prostu wziąć ze sobą jedzenie. Nie płaciłam ani grosza za ten wyjazd, po prostu zostałam zaproszona, bo moim znajomym bardzo zależało, czy moim przyjaciołom bardzo zależało na tym, żebym razem z nimi była na tym, na tym kempingu.
I to, że ja jestem na chorobowym, nikt z was nie wie do końca dlaczego, bo nikogo to nie obchodzi. Tak, jestem od pół roku, bo teraz jestem szósty miesiąc na chorobowym. I pomyślcie, że skoro jeżeli lekarz wypisuje mnie pół roku mi chorobowe, to znaczy, że coś musi być głębszego niż jakieś przeziębienie, grypa albo coś w ten deseń. Ale to nie znaczy, że ja mam zaznaczone, że ja mam leżeć w łóżku czy siedzieć w domu, wręcz przeciwnie. Mój lekarz jest o wszystkim informowany i to był nawet jego pomysł, żebym się zgodziła wyjechać ze znajomymi. Żebym wyrwała się stąd. Ja się zastanawiam, czy, czy niektórzy z was e, tak samo komentują takie durnowate komentarze e, innym, powiedzmy nawet tym dużym youtuberkom, które co rusz gdzieś latają. Ale to, co mnie najbardziej wywaliło z butów i najbardziej zdenerwowało, był oto komentarz, w którym, czekajcie, niech mi się to wszystko tutaj... Um, I cytuję wam teraz, to jest część komentarza. Te komentarze możecie sobie poczytać, dlatego że ja e, nie usunęłam ich. E, część komentarza. Jesteś kolejną osobą, która tak się żali światu, oczekując, no nie wiem, że obserwujący będą datki wpłacać. Wiecie co? Ja nigdy, nigdy w życiu nie prosiłam nikogo o pieniądze. I nigdy w życiu nie poproszę nikogo o pieniądze. Czasami mam wrażenie, że niektórym to po, niektórzy po prostu mają żal i ścisk dupy, za przeproszeniem, i yy, są zazdrośni. Zamiast komuś życzyć dobrze, to są po prostu zazdrośni. Tylko się zastanawiam, o co. Ja żyję jak każdy normalny człowiek. To, że chwilowo nie mogę pracować, jest zupełnie inna sytuacja, tak? Ja dostaję, ja mam swoje pieniądze mimo tego, bo bez pieniędzy ja bym nie miała jak przeżyć w ogóle. Ale mi pisać coś takiego to jest szczyt chamstwa i bezczelności w moich oczach. Dlatego, że słuchajcie, gdyby mi tak bardzo zależało na pieniądzach, to ja bym zarabiała na YouTubie. A ja tego nie robię. YouTube jest dla mnie hobby, ja wam pokazuję kawałek swojego życia, ale nikt z was mnie nie zna, nikt z was nie spędza ze mną, od ze mną od rana do wieczora czasu, nikt z was nie wie, co się dzieje, nikt z was nie widzi, jak, jak niektóre moje dni y, y, upływają, co się ze mną dzieje i tak dalej, i tak dalej. No i pisanie czegoś takiego to jest naprawdę, wiecie co, bo ja nie zarabiam na YouTubie, a mogłabym, mogłabym, oczywiście, że mogłabym, wystarczyłoby tylko konto podłączyć i nie byłoby problemu, ale ja tego nie robię, bo jest to moje hobby i nie muszę z niego mieć zysku. Chociaż wam powiem szczerze, że w międzyczasie zastanawiam się naprawdę i biję się z myślami, czy nie zamknąć kanału. Bo jak czytam takie komentarze, a co rusz się takie komentarze pojawiają, może nie dosłownie takie same, ale złośliwe, to mi się po prostu odechciewa. W okresie, kiedy musiałam, zostałam zmuszona do oddania Lilki, posypały się obraźliwe komentarze w mojej, w moim kierunku. Później chodziło o Milana, że niby go źle traktuję i w ogóle, w ogóle. Milanowi nigdy niczego nie brakowało. Gdzie mogę, to go zabieram ze sobą i tak dalej. Znowu były komentarze, że to nie tak, to nie siak, to i owak. Teraz jak tylko powiedziałam, że myślę nad tym, żeby kupić sobie nową, totalnie nową toaletkę i byłam tylko oglądać, a nie kupiłam, znowu posypały się komentarze, bo słuchajcie, bez przesady, to jest naprawdę denerwujące. Sorry, ale jestem naprawdę o to bardzo, bardzo, bardzo zła. I nie wiem, zastanowię się, czy jeszcze będę nagrywać filmiki. Na pewno jeszcze we wrześniu się filmiki pojawią, ale nie wiem, czy od października nie zamknę konta. Krótka piłka. Bo ja nie pozwolę się obrażać i poniżać tylko dlatego, że komuś się wydaje, że coś wie, bo tak naprawdę wie gówno wielkie. O, za przeproszeniem. Taka jest niestety prawda. Eee, coś jeszcze chciałam powiedzieć i, i sama teraz nie wiem już co. Nie wiem, wyleciało mi z głowy. Dokładnie tak. To było to, o czym chciałam porozmawiać. A teraz przejdźmy jeszcze do jednego komentarza, który y, z aktualną rozmową nie ma nic wspólnego. Niech no ja tylko go znajdę. E, Monika Madej napisała mi tak. Monika, mam pytanie. Często mówisz o kosmetykach wegańskich. Chciałam cię zapytać, do czego dążysz w tej kwestii. To takie luźne pytanie. Jak chcesz odpowiedź, yy, odpowiedz, jak nie, to rozumiem. Zaznaczam, że sama jestem na diecie wegańskiej i kosmetyki, jakie mogę, też takie kupuję. Reszta apteka mam tak samo jak ty, łuszczycę. Pozdrawiam ciepło. I teraz tak, słuchajcie. Yy, ja sama się złapałam na tym, że rzeczywiście yy, Często w denkach i w zakupach mówię Wam, które produkty są wegańskie, które nie. Tak naprawdę nie dążę do niczego, ale wiem, że wśród Was są osoby, które albo są weganami, albo są wegetarianami i są osoby, które nie są ani jednym, ani drugim, a mimo tego kupują wegańskie kosmetyki. Ja nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że kupując wegańskie kosmetyki, em, czuję się jakby mam takie spokojniejsze sumienie, czuję się lepiej, bo wiem, że w wegańskich kosmetykach nie ma żadnych zwierzęco-pochodnych e, substancji. I nie wiem, czy dobrze teraz powiem, czy nie. Jeżeli nie, to bardzo chętnie możecie mnie poprawić, ale wydaje mi się, że kosmetyki wegańskie nie są testowane na zwierzętach, bo to by się trochę ze sobą gryzło. Dlatego często Wam o tym mówię, bo wiem, że są osoby wśród Was, które właśnie tak, tylko takowe kosmetyki kupują i, ym, no i zwracają na to bardzo uwagę, więc to z mojej strony jest bardziej jako taka ciekawostka, wiecie. Ja się złapałam na tym, że ja sama bardzo dużo wegańskich kosmetyków używam i kupuję, także to jest jedyne to, co, co mam na myśli, mówiąc Wam, że jakiś kosmetyk jest wegański. Um, dokładnie tak. A co do łuszczycy, słuchajcie, e, dla tych łuszczyków wśród Was, którzy oglądają tego vloga, e, jestem w trakcie testowania e, pewnej naturalnej metody i mogę Wam e, także polecić przetestować, bo to nie jest drogie i nie, kos-, nie, kos-, nie kosztuje tak, nie kosztuje dużo. A mianowicie, słuchajcie, kupcie sobie zwykły w supermarkecie zwykły ocet jabłkowy i e, używajcie to w ten sposób, że ocet wylewacie jak tonik na, na wacik i tym wacikiem przecieracie sobie miejsca, które, w których macie właśnie łuskę, w których macie łuszczycę. Wiadomo, że no, tak jak głowa, no to ciężko będzie, chociaż wiadomo też, że ocet jabłkowy wpływa dobrze na włosy i spra- sprawia, że one zaczynają lśnieć, czy lśnić. Nieważne. Eee, więc jeżeli macie ochotę, to sobie to przetestujcie, bo ja tylko dobre o tym słyszałam, a ocet jabłkowy nie jest e, jakiś drogi, także on nie musi być bio, wystarczy zwykły, najzwyklejszy ocet e, jabłkowy. Dobra, kochani, słuchajcie, y, W D M-ie dzisiaj było bardzo dużo nowości i tak teraz patrzę na ten mój krem do stóp z tej marki Okafis. E, teraz ta marka wypuściła w D M-ie, słuchajcie, balsam do ciała, do bardzo przesuszonej skóry. Tyle tylko, że ten balsam kosztuje czternaście czy piętnaście euro, także no niesamowicie drogi, ale ten krem jest po prostu wow, wow. Warto było w niego zainwestować te dziesięć euro, bo stopy po nim następnego dnia, słuchajcie, są tak miękkie, że no szok, po prostu szok. Dobra, gadam zbyt długo, więc e, idę teraz z Milanem, znaczy nie, najpierw idę zmyć e, maskę z twarzy mm, i potem wyjść z Milanem. No i jak widzicie, zmyłam lakier z paznokci, więc też możecie zobaczyć, że to moje naturalne paznokcie są, a nie żadne żele i tak dalej. Um, chyba będę musiała je troszeczkę jeszcze przykrócić, przypiłować. No i będę chciała nałożyć jeszcze lakier ten z Essence. Mi się ta maseczka, słuchajcie, ona wchłania mi się w skórę niemalże, widzicie? No, e, więc Wam pokażę końcowy efekt. A teraz uciekam. Hej, hej, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Ja już wczoraj do Was nie wróciłam, dlatego że najpierw zabrałam się za ym, zmywanie lakieru z paznokci. Nie, zmyłam wcześniej i Wam pokazywałam, że zmyłam. Zabrałam się za skracanie paznokci i jak widzicie, oj, bardzo dużo je skróciłam. Tutaj mi jeden, zauważyłam, pękł na płytce, więc tym bardziej teraz będę lakiery nakładać, żeby się to trzymało kupy, że tak to nazwę. I ym, nałożyłam lakier z... Z czego? Z Essence, który chciałam nałożyć. Ja go użyłam już do tej pory kilka razy i można powiedzieć, że jedną czwartą yy, lakieru zużyłam już. I wiecie co, nie wiem, co się z nim dzieje. Ja go nałożyłam, po czym zdecydowałam się go zmyć. Poszłam spać i dzisiaj nałożyłam sobie lakier z Kiko. Także no, y, co z tym lakierem nie tak, opowiem Wam w innym filmiku. Teraz żegnam się z Wami, bo właśnie nagrywałam i bateria mi się wyczerpała, także do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!